Dzień dobry, dzień dobry, Justyna Szawłowska, patchworkowo, wariatkowo z takiego oto leśnego terenu. Jestem na wyjeździe z Aleksem, czyli czas mama i syn jeden na jeden. Gorąco zachęcam, bo w tych naszych rodzinach patchworkowych ten czas jeden na jeden z dzieckiem, Aleks jest dzieckiem moim z pierwszego związku, jest bardzo ważna, ale nie o tym. Słuchajcie, chciałam zaprosić Was na warsztaty trzynastego września o dziewiętnastej pod tytułem Alienacja rodzicielska, czyli jak nie żyć pod dyktando ex. Słuchajcie, słowo alienacja generalnie jest problematyczne już i dlaczego w sądownictwie jakby stara się już nie używać tego określenia, opowiemy o tym podczas warsztatów. Niemniej jednak to nie oznacza, że alienacji nie ma. Alienacja może być dwojaka. Alienacja w rodzinach patchworkowych następuje bardzo często zaraz po rozstaniach, kiedy no nie umiemy się rozstać, rozstajemy się we wrogości, e, skaczemy sobie do gardel w sądach, a później zapada wyrok, na przykład, że tata bądź mama ma określone dni w tygodniu, kiedy dziecko jest z nim, a okazuje się, że to dziecko po prostu nie jest wydawane na te kontakty, tak? Na przykład mm, mama przyjeżdża po dziecko do taty, a tata nie otwiera drzwi, dziecka nie daje. Zdarzają się, no w cudzysłowie, uprowadzenia dzieci z przedszkola, bo na przykład jedyną możliwością, żeby taki rodzic mm, przejął dziecko, jest właśnie odebranie go z przedszkola bądź szkoły, bo jeżeli rodzic nie ma ograniczonych praw rodzicielskich, to może to zrobić. E, także to jest ewidentne, czyli taka alienacja, która się dzieje, takie mm, u, utrudnianie kontaktów, tak? Utrudnianie realizacji ustawionych, ustanowionych przez sąd kontaktów, bądź też dogadanych między wami na zasadzie, nie wiem, mama ma humor, to dziecko da, mama nie ma humoru, to dziecka nie da. I to jest jedna forma i z tym się walczę, z tym się walczę, absolutnie na to się nie przystaję. Wiele z Was rodzin patchworkowych no, ma z tym problem w następnych rodzinach, czyli to, jak macie zasądzone kontakty, jak te kontakty się realizuje, no ma wpływ na tą nową rodzinę patchworkową, tak? Do mnie uderzają macochy, które widzą na przykład, co się dzieje z ich mężczyznami, którzy to no, mają utrudniane te kontakty z dzieciakami. Co za tym idzie, bardzo często mężczyzna właśnie nie pójdzie walczyć o swoje, tylko zacznie chodzić dookoła tej byłej partnerki na paluszkach. Ja to porównuję jak chodzenie dookoła takiego mm, wściekłego psa, który śpi przy budzie i my naokoło chodzimy, żeby psa nie zbudzić, mm, ale nie tędy droga i o tym właśnie będzie warsztat, o tym, jak nie żyć pod dyktando ex-partnera, ex-partnerki, bo to alienowanie dzieci, utrudnianie kontaktów, buntowanie, buntowanie, nastawianie dziecka przeciwko drugiemu rodzicowi działa tak samo po stronie mężczyzn, matek i ojców, także to, to działa w dwie strony absolutnie.
To, o czym powiedziałam, to jest to ewidentne takie utrudnianie kontaktów i na to są paragrafy, na to są sposoby i tutaj Maryla Mikołajewska, nasz nadworny, naczelny, współpracujący adwokat z patchworkowo-wariatkowo, powie Wam, jak to robić. Maryla ma olbrzymie doświadczenie, no wiecie, ta, ta wiedza właśnie z rozpraw sądowych, to to jest mega wiedza. Ja nie zachęcam Was, żebyście od razu gnali do sądu i jakby w ten sposób to robili, ale warto, warto wiedzieć, na co zwracać uwagę, jak się zabezpieczać, żeby jeżeli sytuacja będzie się ciągnęła długo, a te sytuacje potrafią ciągnąć się latami, to żebyście umieli reagować, bo często się zdarza tak, że wy zawiązujecie nowe rodziny, ale cały czas tkwicie po prostu gdzieś w starym systemie, a żeby tylko nie wkurzyć ex, a żeby, żeby, żeby jej nie zdenerwować i jego nie zdenerwować, żeby nie zaczęła, nie zaczął grać dziećmi. Kto na tym cierpi? No, cierpi na tym też nowa rodzina, tak? Która jest już, nie wiem, na, na przykład nowa partnerka, czyli ta na przykład przykła-, przykładowa moja macocha, której życie nie jest w żaden sposób mm, rodzinne. Często macie już nowe dzieci w związku, uregulowane, bo nigdy nie wiadomo, kiedy dzieci będą partnera, męża, a kiedy tych dzieci nie będzie, bo to jest zależne tylko i wyłącznie od ex-partnera, ex-partnerki. To jest jedna forma, natomiast jest też druga forma takiego buntowania dzieci przeciwko drugiemu rodzicowi i co, co ciekawsze, psycholog-, psychologia mówi o tym, że w dziewięćdziesięciu procentach jest to podświadome buntowanie. Wiecie, o jakich sytuacjach mówię? O takich, że wszystko jest okej, wszystko jest okej, ale nagle na przykład dziecko dzwoni do taty i mówi: tato, ja nie chcę do ciebie przyjeżdżać w ten weekend. A, bo coś tam, coś tam, nie wiem, bo mama, bo tata. Yy, przepraszam, że ja cały czas się posługuję tym przykładem, że to kobieta ogranicza, ale naprawdę na tyle przypadków w moim doświadczeniu jako mediatora rodzinnego, jako osoby, która ma sesję z rodzinami patchworkowymi, no widzę, że to się zaczyna u kobiety, po prostu. No my kobiety jesteśmy też bardziej zżyte z dziećmi, my potrafimy ten konflikt lojalności bardzo szybko zbudować u dziecka, dziecko zawsze za nami stanie, także moim zdaniem to się dzieje w ten sposób. Ale co to są za sytuacje? To są takie sytuacje, że nawet bardzo wykształcone, inteligentne kobiety, które, z którymi rozmawiam, no one same nie widzą, że właśnie uprawiają taką bierną agresję w stosunku do ojca swoich dzieci. I to są takie sytuacje, na przykład, że dziecko wraca po weekendzie u taty i jest dopytywanie. A co u taty robiliście? A co tata dał ci na obiad? Mm, wiecie, a co tatuś sobie tam do salonu coś kupił? Nowy telewizor, tak? To są wszystko takie bardzo małe rzeczy, które podświadomie też wyrażają naszą agresję w stosunku na przykład do byłego partnera. Oczywiście cały czas, pamiętajcie, to się dzia- działa w drugą stronę też. I dziecko to chłonie, dziecko to chłonie.
Buduje się właśnie ten konflikt lojalności i dziecko prędzej czy później, no właśnie zacznie mówić, że ono nie chce jechać do taty, bo ono jak ma latami, miesiącami powtarzane, wrzucane takie pytanka, takie uszczypliwe, wiecie, teksty w stosunku do swojego ojca, no to ono może tak zrobić. Oczywiście wtedy mama bądź tata, jeżeli to się dzieje w przeciwnym razie, ma ręce czyściutkie, to są takie białe rękawiczki, no dziecko nie chce do ciebie jechać, no przecież ja chcę jej, chcę dziecko dać, no ale ono nie chce. E, także słuchajcie, jeżeli między wami czujecie, że relacja z dzieckiem jest okej, że jeżeli że czujecie, wiecie, że dziecko jak jest u was, to po prostu jest szczęśliwe, nie ma z, z niczym problemu, a zaczynają się dziać takie rzeczy, bardzo często, uwaga, on, u nastolatków, y, to czerwona lampeczka to nie jest normalne, to znaczy, że coś się dzieje i matka może nawet nie być świadoma. W matce może po prostu być taki jad, Yy, I, i, i tak gdzieś tam codziennie w życiu, może nie nagabywanie na siłę na tatę, ale ta agresja się przejawia po prostu. No my nie, wiecie, podświadomie też, też to wszystko nawet nie artykułując, że twój tata to jest taki awaki i owaki i taki ślaki i owaki, to i tak przekazujemy tą energię dziecku. W przypadku nastolatków bardzo często piszecie, że właśnie nastolatek nie chce przyjeżdżać do taty, do mamy, zwalając, że ma jeden dom i ma plany ze swoimi kolegami i tak dalej, i tak dalej. I idziecie na to, no bo w sumie to jest nastolatek, więc może mu pozwolić, ale bądźcie, słuchajcie, czujni. Pamiętajcie, że finalnie to rodzic decyduje o tym, gdzie jest dziecko. Ja naprawdę namawiam Was na ustalanie tych grafików, trzymanie się tych grafików, bo te zasady, ta konsekwencja, im więcej reguł dla tych dzieci w rodzinie patchworkowej, tym one się czują bardziej bezpiecznie. Także takie przystawanie na zasadzie, że nastolatek mówi nam, a w tym tygodniu to przyjadę do, cie-, do was, a w tym nie, to jest droga do naprawdę oddalania się rodzica od dziecka, a tam po drugiej stronie buduje się właśnie ta lojalność w stosunku do tego toksycznego rodzica, który przejawia tą agresję bierną. Także nagadałam się. Zapraszam Was na warsztat trzynastego września, dziewiętnasta, dwie i pół godzinki, myślę, że pod trzy pewnie nam się zejdzie. Grupa kameralna piętnastu osób, także będzie czas, żeby przegadać każdorazowo y, sytuacje Wasze. Warsztaty poprowadzę ja z takiego miękkiego punktu widzenia, na zasadzie właśnie tej alienacji takiej nieuświadomionej, agresji biernej, jak y, można zacząć zmieniać to od siebie, bo nie trzeba czekać, aż to strona druga, czyli ten drugi rodzic biologiczny pójdzie po rozum do głowy, tylko można zacząć działać od siebie. Jestem na mm, wielu grupach, tak samotnych, samodzielnych matek po rozstaniach, jak i również mężczyzn, którzy, którzy gdzieś tam też mają swój krąg i jak ja widzę po prostu, jak wy się rozjeżdżacie w tych wizjach, jak wy, każdy widzi swoje, jest albo czarne, albo białe, jak, jak wy nie umiecie z racji konfliktu, jaki między wami powstaje przy rozstaniu, naprawdę zobaczyć, że, że jest tu pośrodku dużo przestrzeni. Ile mogę, to ja tam radzę na tych grupach, wiecie, pokazuję inną perspektywę, bo to, co ja mam najistotniejszego, to jest perspektywa, tak? Z racji jedenastu już lat w patchworku, to to jest moja perspektywa, to, że ja dzisiaj bez emocji mogę spojrzeć na swoje doświadczenia i powiedzieć Wam, gdzie mój mózg, moje emocje były, wiecie, dziesięć lat temu, rok po rozstaniu, dwa lata po rozstaniu i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym zachęcam, warsztaty kosztują sto czterdzieści dziewięć złotych, odbędą się na platformie Zoom. Jedna ważna rzecz, jest wydarzenie na Facebooku założone, ale to nie znaczy, nie gwarantuje miejsca. Trzeba napisać do mnie na mail justyna małpa patchworkowo wariatkowo kropka p l. Napisać, zgłosić się, że jesteście chętni, później opłacić i ja potwierdzam uczestnictwo, bo dołączenie gdzieś tam do wydarzenia nie skutkuje gwarancją miejsca. I drugą część warsztatów poprowadzi Maryla Mikołajewska, adwokat, prawnik, który Wam powie, jak dociekać tych praw. I to nie jest prawda, że słuchajcie, nie ma aparatów, nie ma paragrafów na to, żeby tym alienacjom mocnym zaprzestać. Są, trzeba po prostu wiedzieć, jak to się robi, a Maryla o tym wie. I co? I słuchajcie, bądźcie konsekwentni. To chodzenie dookoła byłych partnerów, żeby uważać, żeby tylko dzieckiem nie zagrali, to nie jest sposób. Wy sobie myślicie, że wasze dzieci, przepraszam, pszczoły tu latają, wy sobie myślicie, że wasze dzieci oszczędzicie, bo nie rozdmuchacie sprawy, ale tak naprawdę dzieci wasze są już pokrzywdzone, bo jeżeli to buntowanie, ta alienacja się dzieje, to czy ty to ruszysz, czy nie, czy dasz na to przyzwolenie, to i tak twoje dzieci są krzywdzone po prostu. Także yy, wczoraj na skrzynkę mi wpadła bardzo fajna, takie złote rady mężczyzny, który przeszedł przez to. Właśnie po prostu zakasał rękawy i postanowił nie dać się byłej partnerce i jakby wykorzystał wszystkie możliwości, żeby zaprzestać temu. Yy, udało mu się. To on, co najfajniejsze, powiedział, żeby właśnie nie odpuszczać, żeby nie udawać, że to się nie dzieje, żeby nie żyć pod dyktando ekspartnery, ekspartnerki w tym przypadku, ale też ekspartnera. W związku z czym będziemy mówić o bardzo ważnych rzeczach. trzynastego września, dziewiętnasta, dwie i pół godzinki, piętnaście nas osób na Zoomie. Ja, Maryla, masa informacji.
Masa rozwiązań. Zapraszam bezpośrednio Was, osoby, których temat dotyczy, czyli rodziców biologicznych, ale zapraszam też macochy i ojczymów, którzy widzą, że to się dzieje w, no jakby w ich rodzinie, tak? Czyli mm, że, że życie waszej rodziny no jest mocno zakłócane poprzez to, że nigdy nie wiadomo, kiedy dzieci będą u was, że, że to jest jakieś, wiecie, no właśnie życie pod dyktando ex, kiedy będzie dobry humor, a kiedy gorszy humor, kiedy dzieci zostaną wydane, a kiedy nie, a czasem później się odwraca sytuacja i na przykład y, wygląda to tak, że dzieci nie było, nie było, nie było. E, dajmy na to, jest po stronie drugiego rodzica biologicznego nowa partnerka, nowy partner i wtedy dzieci są na boom, w ogóle najlepiej cały czas u was. No to też nie tędy droga. Dzieci im więcej mają, tym reguł i te grafiki są obecności u jednego i u drugiego rodzica bardziej opisane, tym to mm, wszystko powoduje naprawdę ich dużo większe bezpieczeństwo. Zapraszam Was serdecznie. Warsztaty Alienacja Rodzicielska, czyli jak nie żyć pod dyktando ex partnerów. Justyna małpa patchworkowo wariatkowo kropka p l, trzynastego września. Zapraszam Was.